Siemanko kochani, witajcie w podsumowaniu naszego mikołajkowego konkursu. Na wstępie chciałbym podziękować za pozytywny odbiór. Było Was naprawdę sporo, sporo uczestników. Wszystkie Wasze głosy zebraliśmy w jednym miejscu. Za chwilkę przejdę do losowania. Tak jak wspomniałem już wcześniej w poście, mamy czterech, wyłonimy czterech zwycięzców. Także bez zbędnego przedłużania może zalosujemy i wylosujemy. Pierwszy zwycięzca Patryk Hubert. Ok. Kolejnym zwycięzcą zostanie pani Katarzyna Jarosz. Kolejna osoba pani Kasia Imos. Panie Pawle, proszę. Ostatni zwycięzca, ale ostatni... Ostatni będą pierwszymi, tak? Pani Edyta Dobrowolska. Więc mamy zwycięzców. Bardzo dziękujemy wszystkim za udział. Zachęcamy, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim, co udostępniamy. Zwycięzców po odbiór zapraszamy do naszego salonu. I cóż, bardzo dziękuję jeszcze raz i widzimy się na fotelu. Pozdrawiam, cześć.
Linux.
Lepiej chyba wyszło.